Cześć, Pasieka Gromadzyń, dwudziestego pierwszego września. Jestem znów na pasiece. Wczoraj robiłem przeglądy. I co widać na poprzednim filmiku w szóstce, czyli w mojej jednej z najsilniejszych rodzinek, nie ma matki. Przegląd był robiony trzy tygodnie wcześniej, na początku września. Był czerw, musiała być matka. Później było karmienie i nie zaglądałem, nie robiłem przeglądu. No wczoraj się okazało, że były tutaj mateczniki ratunkowe. Na trzech ramkach są pozostałości po nich. Już wszystkich, wszystkie są otwarte, w sensie, że już się coś wygryzło lub pszczoły zgryzły lub matka e, przekuła. No i co? I prawda jest taka, że jest mało szans, e, że matka, która się wygryzła, się unasienni. No pogoda jest jaka jest we wrześniu. No niby te pszczoły latają, widać coś tam lata. Czy matka w takich warunkach się może unasiennić? Powiem tak, ja nie widziałem trutnia wczoraj w pasiece. Nie szukałem go, bo jeszcze nie wiedziałem, że, że taka sytuacja będzie. Może gdybym się przypatrzył, bym znalazł te parę trutni. No ale yy, wydaje mi się, że już po prostu nie ma, to już nie jest pora na trutnie. Jeszcze na koniec, pod koniec sierpnia były pojedyncze, yy, ale nie było już komórek trutniowych yy, zaczerwionych, czerwu trutowego. Więc będę tu szukał teraz matki, najpierw ręcznie, ramka po ramce. Jak nie znajdę, dam kratę odgrodową na, na wylotek i wysypię wszystkie pszczoły, przeniosę je tu w ramkach i będę otrzepywał na trawę, żeby one sobie tam y, przeszły. I wtedy będę widział, czy są trutnie w rodzinkach, y, czy, czy są tu młode matki. Powinny się zatrzymać po prostu przed kratą i nie wejść do środka. Także będę wszystko tutaj przeglądał, tego może nie będę nagrywał, bo to po prostu i tak nie widać, co ja tam, na co się patrzę, ale jak już będę wysypywał, to to nagram. Pokażę, jak, jak te ramki przeglądam. Jedną ramkę, co robię. Po prostu okurzam, żeby były spokojne, no pogoda jest kiepska, pszczół jest niestety dużo, niestety. Oczywiście w cudzysłowie. Fajnie, że rodzinka jest silna, dużo jest naprawdę pszczołek. Nie bardzo mam z jaką inną rodziną łączyć, tylko muszę po prostu na razie chcę sprawdzać, czy widać jakieś młode matki, czy coś znajdę.
I po prostu przeglądam pszczółka za pszczółką. No problem jest, że matka tutaj jest jakaś z mateczników ratunkowych, pewnie nieunasienniona, więc jest dosyć chuda i nie jest łatwo znaleźć, o ile jest tu jakakolwiek. Po prostu chyba będę musiał tak zrobić, że kupię tą matkę, kupię matkę i po zachowaniu pszczół, czy ją przyjmą, czy nie. Będę musiał po zachowaniu pszczół dać klateczkę zamkniętą, czy ją będą kitować, czy nie. Później puścić matkę na ramki i zobaczyć, czy ją, czy ją nie będą atakować, okłębiać yy, i żądlić. Bo inaczej, no, mogę wysypać te pszczoły i chyba tak zrobię dla pewności. Ale oprócz tego i tak yy, przy podawaniu matki w klateczce będę musiał zachować ostrożność. Inaczej, no jest. Tak to wygląda. Będę przysypywał tu. E, tak jest przybita krata odgrodowa. Deseczkami po bokach, żeby tam po boku mm, to się trzymało i nie przychodziły pszczoły, tak jak widać. E, jeżeli będą matki czy jakieś trutówki, ale na trutówki jeszcze nie czas. Licząc, że około trzech tygodni temu przy przeglądzie była matka, więc, e, więc sądzę, że po prostu może być dziś młoda. Ja wysypię wszystkie pszczoły z ramek, ile się da. Część pszczół i tak zostanie w środku, bo ja wszystkich nie, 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 nie dam rady wygonić, nie dam rady zabrać. E, no ale zawsze jest większa szansa, że się tą matkę wy, wyrzuci. Także chcę tutaj ustawić, żeby fajnie było widać moje zmagania. No, mniej więcej. Trochę podmucham, żeby się uspokoiły. Bo no cóż, będzie się działo. A pszczółki po prostu będę zanosił i tu strząsywał.
Wstrząsywał i patrzył, czy tych pojedynczych to nie muszę. Parę pojedynczych to może zostać. Specjalnie daję tu plaster, żeby jeszcze pszczoły, które tu są, obeszły plaster, w razie czego jeszcze na koniec raz będę strącał. Przeglądam, czy mateczki jakieś nie ma, jak jest mało pszczół, to fajnie widać. Tak to mniej więcej wygląda. Przystopuję na chwilę, żeby nie był za długi film. Proszę zobaczyć. Tutaj są pszczółki, które wchodzą do środka, wracając stąd. Też na ziemi jest sporo, ale one wszystkie powinny, powinny odlecieć. Proszę zobaczyć. Tu są miejsca po tych rat-, yy, matecznikach ratunkowych. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć na tej stronie, sześć tu na dole. No i tak to właśnie wyglądało. Zalane. Tu na dole są puste miejsca, jajeczek zero. W matecznikach tylko ślady.
O, i widać właśnie, nie ma matki. Czyli matka jest może, ale młoda. Tak to właśnie wygląda. Jak zostaje ich mało, to łatwiej, łatwiej pooglądać, czy są, czy nie ma. Więc tak. Tak to wygląda mniej więcej teraz. Pszczoły widać, no część siedzi już tam przy wylotku, próbuje wejść. Duża część jest jeszcze tu na ziemi, no duży rój. Część pszczół została w ulu. No ale mam nadzieję, że zminimalizuje po prostu e, to ryzyko, że są młode matki nieunasiennione. E, kupię matkę, jutro podam. Dam w klateczce na dzień, zobaczymy co, co z tą matką będą robić, czy kitować, czy będą agresywne, czy karmić. I dopiero wtedy będę wypuszczał i na ramki. I będę patrzył, czy ją żądlą, czy nie. Także no tu trzeba poczekać. Pszczółki powinny wrócić do ula. Mam nadzieję, że wszystkie. A w tej chwili to tyle. Po około piętnastu minutach tu już jest pszczół mniej. Troszkę się rozeszły. Tu jest więcej. Dałem deseczkę, żeby z dołu łatwiej im było wejść. No i myślę, że im to zajmie do wieczora. Z dwie godziny pewnie zanim wszystkie powchodzą. Także na razie to tyle, a później jeszcze pokażę, co, co z tego wynikło na sam koniec. Czy się uda jakieś młode matki znaleźć, młodą matkę? Ja nie widziałem, oglądałem wszystkie ramki. stu procent pszczół nie, nie udało mi się wyrzucić, no bo część z nich na pewno jest jeszcze w, była w ulu. Zabrałem tylko z te z ramek. No pewnie jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent pszczół dało się wyrzucić, więc oczywiście jest szansa, że nawet mimo tego, co, co tutaj robiłem, młoda matka zostanie w ulu. Ale ja mówię, musiałbym korpus zmienić całkiem, a to jest, no nie mam po prostu, no korpusy może jakieś mam, ale nie mam nawet e, teraz żadnego mm, Z żadnej dennicy, żeby podłożyć. Dopiero zamówiłem dwie dennice, bo, e, bo chcę jeden ul wymienić, akurat jedynka, bo tam spróchniała część i chciałbym wymienić deseczki w zimę, a, a zimować na korpusowym. E, gdybym miał tą dennicę, to tutaj pewnie bym też tak zrobił, od razu bym zdezynfekował w środku, wypalił, e, poczyścił ten ul w środku, no ale no nie mam na ten dzień, no. Tak jak mówię, no, chcę to zrobić jak najszybciej, żeby nie było yy, trutówek, bo jeżeli nawet nie ma młodych matek, no minęło około trzech tygodni, trzy tygodnie temu przy przeglądzie była, to trutówka no po miesiącu, dwóch się pojawia, różnie. No trochę, trochę musi minąć, od razu tak się nie pojawia. Yy, więc prawdopodobnie jutro kupię lub jeszcze dzisiaj podjadę po młodą mat-, yy, po matkę unasiennioną. Yy, o ile w okolicy tu jeden pszczelarz sprzedaje, o ile będą. Jak nie, to zamówię i po prostu będę czekał, aż przyjdzie. No jest godzina już około dziewiętnastej, już się ciemno robi. E, tutaj jak widać już garstka pszczół została. Jakieś niedobitki, że tak powiem. A tutaj na ulu no też widać, że jest dużo mniej. Chcę teraz tutaj zobaczyć, czy gdzieś matka się nie kręci. Zabrać tą deseczkę, że nie przysłaniała. I poszukać. Matka powinna... Jeżeli chodzić tutaj, to... Mm, pszczoła mnie użarła jeszcze na, dzień, na, na do widzenia, <laughs> ale nic nie szkodzi. E, matka mm, no powinna tu na wylotku po prostu sterczeć. Ona nie powinna e, wejść przez tą kratę odgrodową. Jeszcze jest trochę pszczół, więc nie jest tak łatwo. Z latarką przyjdę chyba za pół godziny, godzinkę. Będę miał nadzieję, że wejdą wszystkie pszczoły, a w razie czego zostaną. Zostanie jakiś po prostu... E, no trutni nie ma, nie sądzę, że było. Bardziej to właśnie zrobiłem po to, e, aby, e, aby mateczkę znaleźć. No na pewno jest e, nie... Mm, na pewno matka nie, nie jest unasienniona, bo jajek nie było.
Więc prawdopodobnie jest matka yy, młoda, nieunasieniona. No i się też zastanawiam, czy, czy ona przypadkiem nie, nie wejdzie yy, przez tą kratę odgrodową, bo ona jest chuda. Jeszcze z mateczników ratunkowych to już w ogóle. Yy, te matki są zazwyczaj yy, no mniejsze z tych mateczników ratunkowych niż takie wyhodowane czy z cichej wymiany. Ja raz miałem taką matkę, to zanim ona się unasieniła, to ją prawie nie było e, można odróżnić od pszczoły. Na pewno była e, tak samo chudziutka, co najwyżej była trochę dłuższa odwłok, wiadomo. Także zostawię to. Mm, jutro z rana jeszcze pokażę, jak już, albo wieczorem, jak za godzinę wszystkie pszczoły wejdą, bo jeszcze nie wszystkie. Czy jest tam jakaś mamuśka, czy jej nie ma. Mam nadzieję, że będzie. Jak nie, jutro i tak podaję matkę unasienioną. Po prostu dam do klateczki na jeden dzień bez otwierania. W sobotę, jutro jest piątek, w sobotę dam, otworzę tą klatkę lub dam matkę na ramki. Chyba dam na ramki z tego powodu, że chcę zobaczyć, jak będą się pszczoły zachowywać w stosunku do matki. Czy będą ją żądlić, czy będą okłębiać, czy ją po prostu będą karmić. To już w klateczce będzie widać. Czy będą klateczkę kitować i tak dalej. Tak to wygląda na drugi dzień. E, tutaj pszczółki siedzą, ale czy to są te, co nie weszły, czy, czy teraz wyszły i, i tyle. Ogólnie szukam tu od kilku minut i nie widzę matki żadnej e, na wylotku. Więc albo jej nie ma, albo po prostu nie została wyrzucona lub nie wiem, gdzieś w trawie się zgubiła. E, zrobię tak. Mam ramkę, w której na środku jest trochę jajeczek. Jeszcze młoda matka złożyła w innym ulu. Przełożę do tego ula i zobaczymy, czy będą pociągać mateczniki. Jak tak, to znaczy, że matki nie ma, ani młodej, ani żadnej. I kupuję matkę unasienioną i po, po zerwaniu tych mateczników podaję w klateczce. I myślę, że to będzie najlepsze, najlepsze wyjście w tej sytuacji. Także cześć, hej.